Witam i zapraszam na komentarz do działalności kanału Bandyci Drogowi. Zaczynam od filmu, no film jest sprzed ośmiu miesięcy, więc trochę czasu minęło. Pod tytułem Miał dość piratów drogowych, więc wziął sprawę w swoje ręce. No, my po prostu kochamy tych różnych nauczycieli drogowych, szeryfów, co to pouczają innych. No po prostu, no brawo dla tego kanału, że tutaj popiera taką działalność. No, zwłaszcza to sami lubimy szeryfować, nie? I pouczać. No bo my to wiadomo, najlepsi, zawsze prawilni i tak dalej, i tak dalej.
Kierowcy muszą dłużej stać w korku. Autor nagrania nazywa takich kierowców bydłem i postanawia uprzykrzyć im życie.
No mamy tutaj film jest o takim jakimś szeryfie, który tutaj szeryfuje na drodze. Takim samozwańczym oczywiście szeryfie. No i tutaj się czepia tych tutaj kierowców, którzy no tak zrobili sobie niejako. Albo dobra, cofniemy jeszcze bardziej.
Próbują zawracać z pasa środkowego lub nawet prawego.
Z pasa środkowego lub nawet prawego. No pas środkowy to jest te, chyba ten tutaj. A prawy to jest ten. No nie wiem, gdzie oni, gdzie tutaj ten, te, te bandyci drogowi tutaj widzą, żeby ktoś z tych pasów próbował zawracać. No tak, <laughs> no jest trochę, na moje oko to to jest pas lewy. Nie skrajnie lewy, no ale jest po lewej stronie yy, tutaj tej, tej jezdni.
Takie aspołeczne zachowanie powoduje, że prawidłowo jadący kierowcy muszą dłużej stać w korku.
No i tu zachowanie jest to aspołeczne. I tu powoduje, że prawidłowo mogą, no to zaraz zobaczymy, jak muszą dłużej stać w korku. No tam jeszcze będzie gadał, że on jeszcze blokuje te pozostałe pasy, oni blokują. No widzimy tutaj, że na tych pozostałych dwóch pasach nie ma korka, więc tutaj nie ma blokowania. No ale to tam
Autor nagrania nazywa takich kierowców bydłem i postanawia uprzykrzyć im życie.
no widzimy, że skręcają z, no, z dwóch pasów i nikt tu nikomu nie przeszkadza. Więc nie wiem, w którym momencie tutaj te pojazdy powodują, że ci jadą dłużej. Oczywiście ja nie pochwalam, <laughs> żeby nie było jakiegoś tam chamskiego wtryniania się. Natomiast no tutaj nie ma chamskiego wtryniania się, tylko po prostu zrobili dodatkowy pas. No bo z, no, no w tym akurat momencie, no to jest to, tak można powiedzieć, logiczne zachowanie.
No, dostosowanie się do aktualnej, optymalne dostosowanie się do aktualnej sytuacji drogowej. No tam, skoro te dwa pasy, te po prawej stronie, no nie były zawalone, no to można było, korzystniej było w tej sytuacji, korzystniej dla, dla płynności ruchu, dla, dla drożności, że tak powiem, drogi, było sobie stworzyć ten dodatkowy pas do skrętu w lewo, no bo korek się stworzył na, przy, przy zawracaniu. No, no więc <laughs> oni tak naprawdę zrobili dobrze i nie tylko sobie, ale też, też innym, no bo jak oni by się ustawili w, w tej kolejce, no to kolejka by była dwa razy dłuższa, dwa razy dłużej by wszyscy stali. No, <laughs> ale dzięki tutaj szeryfowi będziemy mieli to, co zaraz zobaczymy.
Co ciekawe, takie zachowanie autora nagrania jest zgodne z prawem, ponieważ
Gościu stanął na drodze, stoi, blokuje drogę i twierdzi, że to jest, tu panowie z kanału Bandyci Drogowi twierdzą, nie wiem czy panowie, czy to pan, czy tam ile tam jest tych bandytów, twierdzą, że to jest zgodne z prawem, czyli zatrzymywanie się tam na przykład na środku skrzyżowania w takim miejscu to jest zgodne z prawem, blokowanie ruchu jest zgodne z prawem. No, no brawo, brawo dla znajomości prawa. No, za zatrzymanie się bez przyczyny w miejscu, no nie wiem, czy to jest miejsce dozwolone do parkowania, no nie wydaje mi się. To, to chyba można traktować jako skrzyżowanie, no na środku skrzyżowania chyba nie wolno parkować. No i ewidentnie jest to blokowanie, blokowanie ruchu, to też jest zabronione.
swoim działaniem powstrzymuje masowe łamanie przepisów ruchu drogowego.
No przede wszystkim no, bawienie się w policjanta, gdy się policjantem nie jest, no to to już jest też chyba niezgodne z prawem.
Jak widać, blokując kierowców ignorujących przepisy, jednocześnie usprawnia ruch tych, którzy
No, w jaki sposób usprawnia ruch? No zablokował cały pas i twierdzi, że usprawnia ruch. No, no <laughs> nie wiem, co ci... <laughs> czy ci bandyci drogowi, oni nie wiem, czy oni patrzą na ten film, który pokazują, czy po prostu mają swoich widzów za kompletnych idiotów. Nie wiem, w jaki sposób tutaj został usprawniony. Zablokował ruch, a oni twierdzą, że usprawnił ruch.
jadą poprawnie. Więcej pojazdów może zawrócić na jednym cyklu czerwonego światła. Kierowca z kamerką
No w którym momencie tutaj spowodował, że więcej? No tak skręcali z dwóch pasów, a teraz skręcają z jednego pasa i jest jeszcze to w tempie ślamazarnym, bo nie wiedzą, co się dzieje. Chociaż to może, może jeżdżą tak jak te, ci, ci nasi poliniacy, którzy tam pięć na godzinę to jest maksymalna prędkość, jak tylko jest minimalny tam zakręt,
Czeka do momentu, gdy cykl czerwonego światła dobiegnie prawie do końca i dopiero wtedy wykonuje swój manewr.
Ciekawe skąd on, co on tam ma radar w tych oczach, no bo rozumiem, że chodzi o cykl światła yy, tutaj dla ruchu przeciwnego. To skąd on wie, gdzie tam, kiedy dobiega końca? Chyba że po prostu już tam ze stoperem obcykał to skrzyżowanie i tam ze stoperem stoi i, i wyliczył, że zawsze w takim czasie włącza się zielone. Chyba że na tej zasadzie. No to gratuluję. No. Usprawnił świetnie. No.
Radik, czyli autor tych nagrań, walczy w ten sposób z piratami drogowymi już od ponad roku. Czasami w rozwiązaniu konfliktu musi pomagać policja, bo kierowcy łamiący prawo mają poczucie, że są niewinni. Policja szybko wyprowadza ich z błędu, ale z relacji autora wynika, że niektórzy dalej łamią prawo i uważają, że to on robi źle.
Mas- zapobiega masowemu łamaniu przepisów.
Kierowcy, którzy nielegalnie próbują zawracać z pasów do jazdy na wprost, dodatkowo blokują tych, którzy jadą prosto.
No widzimy, jak zapobiega.
Radik często widzi, jak kierowcy, widząc jego działanie, wystawiają kciuk do góry i wspierają go w tym, co robi.
Tak ci wszyscy zablokowani wystawiają kciuk do góry, nie? To kiedyś mu tam więcej wystawią niż kciuk i zatrzymać będzie niż to. I teraz co tu za akcję odwala?
Kierowca B M W nie przyznał się do winy, policjanci po obejrzeniu nagrania stwierdzili, że autor nie popełnił żadnego wykroczenia, natomiast kierowca B M W został ukarany grzywną.
Dobra, zatrzymaj jeszcze raz. Co tu się stanęło? No moim zdaniem dość długo było czasu, żeby przyhamować.
Kierowca B M W nie przyznał się do winy, policjanci po obejrzeniu nagrania stwierdzili, że autor nie popełnił żadnego wykroczenia, natomiast kierowca B M W został ukarany grzywną w wysokości pięciuset rubli.
A ten Radik cały, Radik cały stwierdził, że tam puknie sobie ten samochód. No nie wiem dokładnie, co tu się odwalało, czy ten gościu tam, który zmieniał pas, nie widział, czy też tam coś odwalał. No ale no Radik mógł <laughs> ewidentnie zwolnić i zapobiec tej stłuczce, ale tego nie zrobił, celowo przywalił. I to jest, rozumiem, godne pochwały.
Tutaj co znowu jest? To samo co przedtem? No teraz chyba dwa pasy zablokował, czy no teraz, teraz dwa pasy zablokował, nie? No świetnie, no bardzo udro... świetne udrożnienie ruchu, no po prostu gratulujemy Radikowi. Ale tego upłynniania ruchu, no wspaniale. To, to takie zachowania tu też jest, no zobaczcie, jaki jest ruch udrożniony dzięki Radikowi. I to, to się nazywa zapobieganie masowemu łamaniu przepisów. No, to jest zapobieganie masowemu łamaniu przepisów. Tutaj nie wiem, co znowu stanął na środku drogi, znowu tu blokuje, teraz wszystkie pasy zablokował. I bandyci drogowi to popierają, no gratulacje, no świetnie, świetnie.
Na poboczu czeka kierowca, który chce dać nauczkę autorowi nagrania.
No tak, tak, tak w ten sposób, to jest, tu to mamy kolejne przykłady zapobiegania. No tak zapobiega łamaniu przepisów, masowemu łamaniu przepisów drogowych. Proszę, jak zapobiegł. Teraz wszyscy jadą wzorowo, dzięki Radikowi.
Po chwili podjechał drugi agresor. Autor nagrania, widząc, że idioci będą chcieli blokować drogę, próbuje do nich krzyczeć przez zamkniętą szybę, aby zjechali na przystanek autobusowy.
Agresor. Jak Radik blokuje drogę, to jest dobrze, ale jak inni, to są agresorzy, idioci i bandyci i tam bydło.
Tam byłoby można wszystko wyjaśnić.
Остановись на остановке. На остановку. Езжай, говорю, отсюда, блин.
No i dzięki działaniom Radika znowu mamy drogę zablokowaną. No, przepraszam, udrożniona, to jest udrażnianie ruchu.
Kierowca autobusu przyłącza się do zabawy i próbuje zepchnąć.
Aha, i teraz do kierowcy autobusu się przyczepił. No, Radik tu przed chwilą stał. Kierowca autobusu jechał i zmieniał pas. Radik w tym momencie ruszył i się wpierdala temu, uniemożliwia zmianę pasu. No, jeżeli się zatrzymuje, a potem się rusza, no to to jest włączanie się do ruchu. No to w momencie włączania się do ruchu chyba trzeba ustępować pierwszeństwa pojazdom znajdującym się na drodze. Oczywiście tam pytanie brzmi, jak długo trzeba ustępować. No bo wiadomo, że nie do końca świata. No ale no tu jest... No tutaj myślę, że mógł spokojnie ustąpić, no.
A mógł i chyba nawet powinien według mnie, no tu nie było tak, że on jechał pół godziny tym pasem, tylko no zaraz po ruszeniu, w momencie gdy on ruszał, to ten autobus już zaczynał manewr zmiany pasa. A Radik sobie wymyślił, że on go tam celowo blokuje, czy coś tam robi mu.
Nagrywającego z drogi. Czy waszym zdaniem fajnie jest mieć takie bydło na drogach?
No, bydło jest.
Co możemy zrobić, aby nie było takich kierowców wśród nas?
No. Co tu jeszcze Radik zrobi nam? Jak, jak, jak jeszcze udrożni ruch?
W Rosji wielu kierowców omija korki, jadąc poboczem lub pasem wyłączonym z ruchu. Na filmie widać, że nie tylko autor nagrania próbuje utrudniać im łamanie prawa.
No, teraz następnych szeryfów i się Radik cieszy. <clears throat> No nie wiem, no jeżeli tutaj omijają faktycznie poboczem i potem się wpychają, no to w takiej sytuacji okej, no ale to też nie znaczy, że no żeby samemu wjeżdżać, no, <laughs> no bo to jest na zasadzie inni łamią prawo, ale no ja teraz zjeżdżam, też przekładam linię ciągłą, no też wjeżdżam na to pobocze, ale ja nie łamię prawa, nie tylko tamci łamią przepisy. No a teraz dlaczego tamci łamią przepisy? No ktoś ich tam gdzieś tam wpuszcza, na jakieś tam fajtłapy ich wpuszczają. No jeżeli się ktoś na chama wciska, to się go nie wpuszcza po prostu, nie trzeba zaraz blokować drogi. No i dalej się Radik chwali, że się tutaj stuknął z jakimś busem, no i teraz znowu udrożnił drogę w ten sposób, za pomocą jeszcze trójkąta. Tu widzimy, jak wygląda kolejne udrożnienie drogi przez Radiu, Radzika. No, z tego, co tam gadają w komentarzu, no to czekali na policję, więc <laughs> no, przypuszczam, że w Rosji mniej więcej w takim samym podobnym czasie, co, co w Polsce przyjeżdża policja, także na ten czas przyjazdu policji, no tak tutaj droga była udroż-, udrożniona przez Radzika. Gratulacje. No i tu końcowy komentarz do tych wspaniałych wyczynów Radzika. Wielu naszych kierowców chciałoby, byśmy mieli na drogach drugą Rosję. Nie zamierzam im w tym pomagać. No, my nie mamy drugiej Rosji, my tu mamy poliniactwo wspaniałe, po prostu dzięki, e, dzięki bandytom drogowym i tym wspaniałym filmom mamy po prostu wzorowych kierowców na drogach tylko i wyłącznie i po prostu ws-, wspaniale oni wszyscy współpracują, także gratulujemy kanałowi Bandyci Drogowi za tą ich działalność wzorowaną na Radziku, udrażniaczu dróg. No i na dowód tego mamy tam te, te, wszel-, te wszelkie filmy na tym kanale, które pokazują, no jak to wspaniale w Polin się jeździ.
No i tu jeden z takich filmów, gdzie pokazują właśnie wzorową jazdę poliniaków. No co prawda no, napisane jest, że to jest bandycki rajd, no ale na kanale Bandyci Drogowi to chyba bandycki oznaka wzorowy. No tak samo jak tam z tym udrażnianiem drogi i tak dalej, to to taki jest po prostu słownik bandytów <laughs> drogowych. Więc tutaj trzeba to rozumieć jako wzorowy rajd. Się tutaj uwzięli, na, znaczy uwzięli, upodobali sobie panią Klaudię i teraz jakieś tam różne materiały tak zwane na, na jej temat wrzucają. No to jest ten wzorowy przejazd. No też <laughs> oczywiście napisali tam w jednym z tych jakichś tam shortów swoich, że ona domaga, że, on, że mają, że ona chce, żeby ludzie spierdalali jej z drogi. No to widzimy, jak ludzie, jak ona wymusza to spierdalanie z drogi. No, to jest, to jest wymuszanie spierdalania z drogi. Jak się jedzie pasem, wolnym pasem i nikomu się nie przeszkadza, to to jest wymuszanie spierdalania z drogi. I to jest ten bandycki, czyli wzorowy, wzorowy rajd. No ja tam, czy tam jakiś tam specjalnie wzorowy on jest, to tam bym dyskutował. No taki no normalny przejazd, no jest po prostu pas <laughs> awaryjny i sobie kobieta tym jedzie. No ale tutaj nazywają, że to jest bandycki, no czyli w rozumieniu, że rozumiem, że chodzi o to, że wzorowy. A o co chodzi z tym spierdalaniem z drogi, to, to, to nie, to, to, to już nie tam nie rozumiem. No przecież tam wszyscy całego tego słownictwa bandyckiego nie znam, tylko się tak po prostu domyślam. No bo ja tutaj no nie widzę, żeby ktoś musiał jej spierdalać z drogi. No ona po prostu wykorzystała wolną przestrzeń i tyle, więc tam... No ale żeby to zaraz nazywać wzorowym przejazdem, no to też bym tam dyskutował.